Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na relację z toru Modlin, imprezy, którą zorganizował dla nas Mercedes-Benz Polska o nazwie Mercedes-Benz Safety Experience. W czasie całodniowego szkolenia na torze doskonaliliśmy techniki jazdy, wychodzenie z poślizgu, unikanie wpadania w poślizg. To wszystko zobaczycie w dzisiejszym filmie z różnych ujęć, a na początku smakowite ujęcia z lotu ptaka, żebyście doświadczyli tego z innej perspektywy. Także na początku pooglądamy sobie trochę widoczków z różnych momentów na torze i za chwilę zaczynamy relację. Będzie też wyścig na czas. Wszyscy uczestnicy imprezy ścigali się w próbie czasowej. Zobaczycie, jak mi poszło. Stay tuned. Ok, no to zaczynamy. Po przyjechaniu na tor chwila na prezentację floty. Tymi samochodami jeździliśmy tego dnia w czasie całodniowego szkolenia. Jest wśród nich kilka premier, o tym za chwilę. A zaczęło się wszystko od króciutkiej odprawy wprowadzenia przez organizatorów. Harmonogram szkolenia, rozkład jazdy, zapauzujcie, jeśli chcecie zobaczyć.
Zaczniemy od bardzo krótkiego wykładu teoretycznego. Później e, przejdziemy do czterech modułów dynamicznych. Oczywiście pomiędzy tymi modułami będziemy się spotykać tutaj na krótkie przerwy.
Wprowadzenie przez organizatorów, jak powiedziałem, a teraz prezentacja czynnych i biernych systemów bezpieczeństwa, informacje o podsterowności, nadsterowności, jak unikać tego typu sytuacji na drodze i jak z nich wychodzić. No i kilka statystyk. Niebieska grupa, do takiej mi przydzielono. Tak więc zaczynamy. No i słuchajcie, teraz właśnie jest próba unikania poślizgu na mokrym okręgu, jak widzicie. Nie wiem, czy Mercedes zapewni nam ujęcia, więc na wszelki wypadek zrobię własne ujęcia z toru. A ja bawię się super, jest temperatura jak w Afryce, jakbyśmy zmienili kraj i wylądowali gdzieś tam w Nigerii. Mega gorąco jest. A tu chłopaki teraz, bo mamy, jestem w grupie niebieskiej i właśnie z-, przed chwilą ja jeździłem po torze, próbowałem nie wpadać w poślizg, a jak wpadałem, no to wyprowadzałem auto, żeby nie uderzyć w te fontanny, jak widzicie, tam tu czekają następni zawodnicy. No i teraz chłopaki jeżdżą. Tu nie chodzi o to, żeby rozwijać jakieś nie wiadomo jakie prędkości. To chodzi o doskonalenie technik jazdy, o wyczuwanie, kiedy auto traci kontakt na mokrej nawierzchni w taki sposób, że no właśnie, tak jak widzicie, to on jedzie spokojnie, wolniutko, no to zależy od kierowcy oczywiście.
Nie chcę wchodzić na tor, bo to wiadomo, safety first, jak to zawsze powtarzam. Przed chwilą jechałem właśnie tym oto białaskiem. Mamy w tym zadaniu dwa auta. Konfiguracja jest taka, że najpierw jeździmy tym, potem jeździmy tamtym. No i tu widzicie okrąg mokry. Zadanie polega na tym, że nie wymagają od nas nie wiadomo jakiej prędkości, czy tym bardziej umiejętności, ale chodzi o to, żeby wyczuwać, kiedy auto traci kontakt z podłożem, bo warstwa wody jest konkretna, i umieć wyprowadzić auto z poślizgu. Czyli po prostu rozpędzamy się po okręgu do takiej prędkości, że czujemy, wyczuwamy, że z autem coś się dzieje dziwnego. Tu chłopaki niektórzy robią pewne rzeczy dobrze, inni troszkę słabiej, ale wiecie, to chodzi o zabawę i przede wszystkim szkolenie umiejętności. Chodzi o to, żeby poznać granice każdego z samochodów, przede wszystkim na mokrej nawierzchni, bo to jest najważniejsze, kluczowe. No i zahaczył o fontannę, czyli było, byłoby boom, gdyby to była prawdziwa przeszkoda. Chodziło o to, żeby nie wyjechać na, na wodę, wywala, która jest ten. No tu jedzie kombiaczek. O, <laughs> dobrze, że na mnie nie wjechał. No i teraz, jak widzicie, sedanik zjechał i będzie jechał w tej chwili tamtędy na górę, bo to jest nasze pierwsze zadanie, pierwsza próba na torze. Ile taki kurs kosztuje? Słuchajcie, nie wiem, mnie Mercedes-Benz Polska zaprosili za darmo, ale to znaczy wiem, bo widziałem kiedyś informację, że taki kurs kosztuje chyba pięć czy sześć tysięcy złotych. Muszę uważać, czy ktoś nie jedzie. Około pięć sześć tysięcy złotych, netto czy brutto już wam nie powiem, ale sporo. Jeden dzień szkolenia i takich kursów dla cywilów, ludzi nie z mediów, nie dziennikarzy, nie vlogerów, takich jak my tutaj dzisiaj, będzie sporo przez Mercedesa przygotowanych. No ale dobra, wróćmy do konkurencji. Tam będą później szarpaki, czyli próba wyprowadzenia auta, jak widzicie, a wjechał za szybko chyba i szarpak nie zadziałał, bo musi być określona prędkość najazdu na, na płytę, która szarpie tylną częścią auta, tylna oś jest wywalona i trzeba wyprowadzić auto nagle, no tak jakby wiecie, pit maneuver w Stanach, jak policja próbuje was zepchnąć z drogi, no to trzeba umieć wyprowadzić auto przy całkiem sporej prędkości z tego niebezpiecznego, no, sytuacji mocnego poślizgu. No i teraz tam widzicie, Białasek jedzie dalej, wjeżdża na górę, tam jest awaryjne hamowanie bez przeszkody, ja już to wszystko zaliczyłem. No ja jest, siema, gdzie jesteś? Pytanko. Jestem w Modlinie. Dojechałem dzisiaj rano, odwiozłem dzieciaczki do przedszkola, wsiadłem w auto, rano dojechałem do Modlina i jesteśmy na szkoleniu Mercedes-Benz Safety Experience, tak się dokładnie nazywa cała ta impreza. No i tyle. Upał jest afrykański dzisiaj, jest masakra. Nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie. Jest mega gorąco, tak mega gorąco, że czuję się, jakbym naprawdę był w Afryce, a kiedyś w wakacje byłem w Afryce, w Tunezji z rodziną i wiem, co mówię.
Mamy tu nowe auta, nowe Mercedesy, którym jeszcze nie dane było mi pojeździć, czyli gdzieś tam jest to nowe G L E, na które nie dostałem przydziału od Mercedes-Benz Polska z racji krótkiego żywota auta w parku prasowym i tylko redakcje, największe ryby, grube ryby się doczekały, chociaż testów chyba jeszcze nie ma w internecie, bo tam ktoś mi pisał, kiedy G L E, no to mówię, że raczej nie będzie. Przynajmniej poznam auto tutaj, na torze. I tyle. A tam widzicie lotnisko, lotnisko Modlin. Dobra, chłopaki, chłopaki już dojechali. No i tyle. Żegnam się, żeby mnie odprawa nie ominęła na kolejne zadania, bo tu chyba już koniec tej części szkolenia. No i e, stay tuned, jak to zawsze mówię.
Dobra, słuchajcie, będą nam towarzyszyły różne dźwięki jeszcze dodatkowe. Nie wiem, czy już tam mieliście pre-save'a, włączał się?
Ja już wywołałem.
Tak?
Mhm.
Działał.
Tak.
No dobra, to też sobie o tym opowiemy. Także zobaczycie, jak to wszystko działa.
Zobaczymy, czy to domknie.
Dobra, jedziemy. Jedziemy sobie prosto, idealnie staramy się jechać, tak? O!
Nie wyczuł.
Nie wyczuł? Coś się zdarzyło dziwnego.
To nam ostatnio mówili, że trzeba prawej strony się trzymać.
To sam zawodowiec prowadzi, nawet nie poczuliśmy, panowie.
Nie poczuliście, no widzisz, kurczę, nie wiem, nie wiem co się stało, zaraz zapytamy tutaj technicznego.
<laughs> Nawet nie widać po ruchu rąk tak szybko. No. Ale prędkość była dobra, nie?
To dziwne.
Nie było za szybko.
Nie, nie, pięćdziesiąt siedem było.
Nie. No właśnie.
A to kombi obróciło? To działało na kombi? Ciekawe. Nie, nie patrzyłem.
Nie, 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 nie obróciło.
Też nie.
Wcześniej...
Tego obraca bardzo mocno. Tego ciężko w ogóle wyciągnąć dobrze.
No.
Bo co, bo rozstaw czy masa?
Rozstaw, masa i wszystko, nie? Wszystko się bierze na to.
Pneumatyka.
No.
A, okej.
A, no tak.
Mm, mamy nowiutkie opony, w ogóle jeszcze nie są dotarte też, także ona jeszcze, jeszcze chyba nie zaczęła działać w ogóle. Dobra, sprawdźmy troszkę wolniej, może pojedziemy, zobaczymy, może będzie lepiej.
Kurde, mocno szarpie.
<laughs> No i pasy dociągnęły prawidłowo,
No, wiadomo.
Pasy
wszystko działa.
Właśnie, nie domknął szyby z tyłu.
dociągnęły, tak, szyby by się zamknęły, dach by się zamknął.
Właśnie nie, nie domknął
Tak.
Nie domknął szyby, mieliśmy otwartą specjalnie.
szyby z tyłu, wiesz?
Przednie, przednie, przednie.
<laughs> Wszystko.
Z tyłu jest druga klasa, to nie.
<laughs> Z
<laughs> Pompowany
Przedział, przedział
tyłu,
fotel też jest z
bydlęcy.
z tyłu Cebulandia niech giną.
przodu, tak.
Przedział bydlęcy.
Wiesz, zostawisz parę, żebyś mógł tam, wiesz, to co zjadłeś. Mądry samochód. Na razie czego.
Dobrze, tak, tak to wyglądało, jeśli chodzi o szarpak. Czyli widzicie, błyskawiczna w ogóle musi być reakcja nasza, tak?
Mhm.
Czyli na kierownicy, na hamulcu bezwzględnie
I nie wiadomo, w którą stronę on szarpie. Za każdym razem do losow. Loteria, tak? Dobra, dobra.
loteria, dokładnie.
A wiesz co, z tyłu to jest bardzo...
No, trochę mi zepsułeś niespodziankę. No.
No tak się domyśliłem, bo to było zbyt piękne.
Po raz pierwszy na szarpaku jechałem z tyłu i naprawdę jest pierdolnięcie z...
<laughs>
dużo mocniejsze niż z przodu.
No tak, nie no to w ogóle wiesz.
Dobrze, słuchajcie, i teraz drugie ćwiczenie, które sobie zrobimy, mm, też w kontekście właśnie szarpaka samego, to jest tak zwany skręt manewrowy. Skręt manewrowy, jak sama nazwa wskazuje, służy nam do manewrów, tak? Niestety to nie jest to.
Tak, tak.
Szkoda.
Wiem, że wszyscy to znają, kochają, lubią i, i tak dalej. Ja nie mówię, bo jest to wygodne tam w kwestii jakiegoś parkowania. Natomiast w takiej sytuacji dwie ręce na kierownicy powinny pracować, tak? Skręt manewrowy, słuchajcie, w prawo zaczynamy prawą ręką, ciągniemy zawsze kierownicę. Łatwiej jest nam coś zrobić takiego niż coś takiego, zgadza się?
Mhm.
I robimy dokładnie to samo na kierownicy. Zaczynamy od prawej ręki, mniej więcej do godziny czwartej kręcimy w jedną stronę. Analogicznie w drugą stronę, czyli lewą ręką zaczniemy tak, mniej więcej do godziny ósmej. Ćwiczenie polega na tym, żeby samochód jechał w miarę prosto, ale żeby wykonywać te skręty takie maksymalne.
I w taki sposób najlepiej w takiej sytuacji, która znajduje się na szarpaku, mm, próbować stabilizować tor jazdy, tak?
Okej.
Nie robić czegoś takiego, bo uwierzcie mi, że no tutaj mamy warunki akurat laboratoryjne, tak? Czyli jest bardzo gładko i w ogóle. Natomiast na drogach zdarzają się kolejny, na przykład, nie wiem, dziury, czy, czy jakieś inne elementy.
Dzieci.
No nie, no po dzieciach nie będziesz jeździł przecież. <laughs> Ale chodzi mi o to, że wiesz, że jak wpadniesz w kolejnę takim samochodem, który ma szerokie opony bardzo mhm.
No zależy ile punktów.
tutaj, to nie utrzymasz tej kierownicy, nie ma takiej możliwości, nie? A w momencie, gdy kręcisz manewrowo, zawsze tą kierownicę jednak łapiesz, tak? I, i zawsze się ją w jakiś tam sposób trzyma. Czy macie pytania?
No ja chciałem zobaczyć to w praktyce, bo ciekawy jestem, jak będziesz kręcił teraz na maksa tą kierownicą.
No kręciłem przed chwilą.
Ale na płycie poślizgowej.
No na płycie.
No.
Ty,
Przespałeś.
To gdzie byłeś?
no, ty, ty byłeś tak skupiony.
Kurde.
Ty, ty już straciłeś przytomność na chwilę w
Nic.
Ja.
ogóle, muszę ci powiedzieć, bo to takie przeciążenie było.
Chodź za kierownicę.
Dobra. Teraz będę filmował mojego kolegę z grupy na szarpaku, czyli około pięćdziesiąt na godzinę, no i to, co przed chwilą ja przeszedłem z raczej pozytywnym rezultatem. E-klasa, Formatic, no i Uuu. No i się niestety nie udało. A teraz C-klasa w kombiaczku. Oj, coś koledzy, coś się nie udaje chłopakom. Powiem wam ciekawostkę, że pierwsza próba udała mi się perfekcyjnie, a potem instruktor powiedział, że no fajnie, tylko że ja zrobiłem to bez dotykania hamulca. No tak jak to wiecie, zwykle robiłem w tylno-napędowym moim ex-Mustangu. Wyrobiłem sobie taki odruch, żeby nie hamować, bo no może to mieć gorsze konsekwencje i wyprowadzałem z tego poślizgu utraty z tyłu przyczepności właśnie tylko kontrami. Natomiast potem dwie próby chyba zaliczyłem podobnie jak chłopaki, wciskając maksymalnie hamulec. No i już potem kolejne trzy, bo chyba w sumie sześć zrobiłem, zaliczyłem zawsze hamując, kontrując. E, udało mi się trzy pod rząd, także dostałem zaliczone, zostało, moje próby zostały zaliczone. Egzaminator powiedział, że bardzo dobrze. Jak trzy pod rząd przetrwałem, to jest już ok. Jeszcze szykuje się jakaś czasówka, tu odjechali. No, safety first, więc nie może być tak, że ktoś jest jeszcze na płycie. Dobra, jedzie, jedzie. I co? Może w końcu mu się uda, no.
O, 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 o. Udało się, udało się. No. Jeszcze tylko cała sztuka polega na tym, żeby przejechać między, przynajmniej tak myślałem, między tymi fontannami. Tak jak ja zawsze starałem się to robić po udanej próbie. Żeby się wpasować między fontanny. Ale może to ja źle zrobiłem, może trzeba było jechać. No, ale instruktor nic nie mówił, że źle jechałem. Więc chyba tak. Chyba dobrze. No jedziemy. Panowie, już tyle prób. A podobno tym autem dużo łatwiej jest opanować sytuację kryzysową niż właśnie w wielkiej krowiastej E-klasie z pneumatyką. Ciekawe, bo jeszcze tym nie jechałem. Jeszcze nie jechałem e, kombiaczkiem. Eee, mission failed.
I reagujesz dopiero w momencie, gdy coś się stanie, tak?
Tak. Tak, oczywiście.
No, ręce były dosyć szybkie, ale jak widać nie za szybkie jeszcze. Czyli jeszcze można szybciej. Uderzyliśmy w przeszkodę z prędkością trzydzieści cztery kilometry na godzinę. Hamowałeś z pięćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę. Taką mamy statystykę.
Przegiąłem kąt.
Super. Pierwsza kontra ok, natomiast później powinno być wyprostowanie kół tak naprawdę.
Druga.
A to przespałeś trochę, tak?
Mhm. Tak.
Samochód znowu ma tendencję do odbicia z kolei pójścia w drugą stronę.
Mhm.
Dobrze, chociaż jeszcze minimalnie późno prostowanie było, tak?
Tak, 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 tak.
Teraz kolejna konkurencja, można to tak nazwać, czyli hamowanie awaryjne, omijanie przeszkody na suchym i na mokrym. I odgłosy hamulców w Mercedesach. Zawsze nam towarzyszące.
A teraz próba czasowa, w której ścigali się wszyscy uczestnicy imprezy, wszyscy dziennikarze motoryzacyjni i tacy ludzie jak ja, czyli pasjonat z własnym kanałem motoryzacyjnym na YouTube. Pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, jak mi poszło. Zaraz się dowiecie.
Wiesz, może mają w magazynie jeszcze miniaturkę, tylko faktycznie jak zegarki stoją.
Za chwilkę poznacie planszę z wynikami.
Ja to siedemdziesiąt jest cały czas to samo. Olej.
Otóż, moi drodzy, ustanowiłem rekord okrążenia i rekord czasowy łącznego przejazdu. Niestety dostałem penalty five seconds za to, że musnąłem jeden pachołek i zamiast pierwszego miejsca wylądowałem na miejscu dziesiątym. Bywa, życie. Ale jak to powiedział jeden człowiek z mojej grupy, co moje to moje, umiejętności nikt mi nie odbierze, więc się za bardzo tym nie przejmuję. Tu widzicie, jak wysoki pasażer z tyłu ma mało miejsca w Mercedesie C L A. No niestety to jest bolączka tego typu samochodów. Przy wzroście wyraźnie powyżej metra osiemdziesięciu nie polecam. Jeździliśmy też kilkoma premierami, takimi jak nowy Mercedes G L E, nowa B-klasa. Akurat tą już widzieliście na kanale, bo zaraz po tym szkoleniu odebrałem prasowego Mercedesa na testy i szybciutko zrobiłem dla Was testy, także zapraszam. Już jest długi, szczegółowy test na kanale nowej B-klasy. Ogólnie bardzo przyjemny dzień, bardzo fajnie. Malutkie rozczarowanie, że nie wyczytali mnie jako zwycięzcy. Niestety spadłem z pierwszego miejsca na dziesiąte, ale satysfakcja z zrobienia najlepszego okrążenia i najlepszego łącznego czasu ze wszystkich uczestników imprezy na pewno jest i nie za bardzo się tym przejmuję. Chodziło głównie o zabawę. Dzięki, że oglądaliście cały film, całą relację z toru. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was i jeśli Wam się podobało, możecie zalajkować. Na pewno mi to nie zaszkodzi. Trzymajcie się. Do zobaczenia.